Aby polepszyć naszą skórę i nadać jej nieco opalenizny, przechodzę w okno warstwy i tworzę nową warstwę korygującą z kolorem selektywnym. W nowym oknie przy zakładce czerwienie przesuwam suwaki tak, by skóra nabrała odpowiedniego koloru. Przechodzę do zakładki żółcie i również ustawiam suwaki tak, by kolor skóry nabrał nieco opalenizny. Gdy efekt jest dość słaby, wybieram zakładkę biele i uzupełniam suwakami odcienie wedle uznania. W tym ćwiczeniu należy samemu pooperować suwakami, by ustawić optymalny kolor.